Monsieur Korwin-Mikke pour une minute.
Dziękuję bardzo. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska wychodziła spod okupacji trzech mocarstw. Panował bałagan, Rada Regencyjna ogłosiła niepodległość, potem przekazała władzę Piłsudskiemu, on rozwiązał królestwo, potem był jakiś zamach stanu, ale w końcu Polska niepodległość odzyskała. Dzisiaj Zjednoczone Królestwo, które ma status obecnie sułtanatu w Malezji, walczy o wyzwolenie spod okupacji Unii Europejskiej. Bałagan jest znacznie mniejszy niż w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Jestem przekonany, że Zjednoczone Królestwo niepodległość odzyska. A państwu socjalistom, którzy chcą rozciągnąć prawa socjalne na całą Europę, i panu Junckerowi, który chce mówić, Junckerowi, który chce mówić o Europejczykach, chcę przypomnieć, że wielki europejski filozof Lord Acton powiedział, że każdy socjalizm musi skończyć się narodowym socjalizmem. Jeżeli wy mówicie o narodzie europejskim, to eurosocjalizm staje się narodowym socjalizmem. Musimy bronić Europy przed narodowym socjalizmem. Musimy bronić Europy przed wami. Dlatego sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona. Dziękuję za uwagę.